Pedro Regis, Anguera w Brazylii. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, zginajcie swoje kolana na modlitwie. Nie pozwólcie, by demon zagrabił wasz pokój i oderwał was od drogi zbawienia. Ludzie przewrotnie się zjednoczą i wiele narodów wypije gorzki kielich bólu. Mężczyźni i kobiety wiary będą prześladowani i ból będzie wielki dla tych, którzy kochają prawdę i jej bronią. Gdy będziecie odczuwać ciężar prób, wołajcie do Jezusa. W Nim jest wasza siła. Umacniajcie się w słuchaniu Ewangelii i życiu nią, w modlitwie i w Eucharystii. Ja jestem waszą matką i jestem u waszego boku, chociaż mnie nie widzicie. Odwagi. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. 10 czerwca 2021.